Cóż my tu mamy na początek?
Mam tylko boki.
Jedzie pani tą maszynką jak baranka.
Jadę, no jadę.
I następny. I następny.
Nie umiem nic zrobić powoli, chyba że muszę.
Szybka, szybka kobieta.
Tak, i właśnie jakoś tak.
A czy szybkość jest ważna w tym zawodzie?
Nie, nie, nieważna jest szybkość, nie, nie.
A co jest ważne, pani Grażyno?
Ważne jest, żeby dobrze ostrzyc, nie?
Przecież pani to wie.
Ja wiem o tym. Przesuwałam może za szybko, bo chciałam iść do domu. I tak wiem, że źle zrobiłam, ale tak jak było na tym filmiku, że pan chciał boki wyciąć.
Chciałem pani pokazać pani rodzynka w tym salonie, który zainteresowany najbardziej w tym salonie jest. Uwaga!
Poprawianiem garderoby?
Oprócz butów jeszcze jest jedno zainteresowanie. Ważne, jak się wygląda w salonie fryzjerskim, nie? Czy mam fajne buty, czy mam ładną fryzurę.
No tak miałem wyglądać jak wieśniak?
Przecież telewizja przyjechała.
Kordel.
Ale jeszcze jest jedna rzecz.
Nie, ja już nic nie chcę oglądać.
Bo miałeś tutaj taką specjalną prośbę do wszystkich, tylko ja kompletnie nie wiem, o co chodzi.
Nie.
Uwaga!
Czy Aśka zdąży mi w poniedziałek włosy wyprostować? To chyba, że nie.
Ja ci dam prostownicę, sobie prostujesz sam w domu.
No proste.
Prostujesz sobie włosy?
No tak.
Widzę rzeczywiście odkręcone z tyłu. Aha, i ty sobie prostujesz tylko tu z przodu.
<laughs> Nie.
Bo to sam jeszcze możesz, tak? I chciałeś, żeby ktoś cię wyprostował tu w salonie przed nagraniem pewnie finału całość, żebyś wyglądał super na finale, tak?
Tak. Jak człowiek.
Jak człowiek. Asia, ty tu wesoło masz, co?
Bo ja nie chcę robić wstydu tu salonowi, a zwłaszcza swojej rodzinie.
Ale ty taki jesteś. To wiesz, co ci powiem? To w takim razie na co dzień robisz tutaj wstyd w tym salonie szefowej. Czy te historii nie wyssałem z palca? Zarejestrowały to moje kamery. Czy taki jesteś? Co ty na to?
Niewiele.